Prąd jest.
Triazo.
Siemanko. Jak widać, Lexus jest już na podnośniku. Także co? Zaczynamy zabawę.
Okej, jesteśmy u Kornela. Siemano, Kornel.
Siema. Co tam?
Co tu? Widzę, że już zacząłeś. O, tu, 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 o, o, dobra, buf.
<laughs> Tu?
Widzę, że zacząłeś robotę.
Tak, świeżo w sumie co wjechaliśmy.
No.
Zdążyłem już trochę porozkręcać. Rozkręcam cały czas dalej. Małymi kroczkami, ale cały czas.
Właśnie widzę, że roztwórka.
No, rozpóreczka. Zrobiło się już trochę miejsca.
Aha.
I co? Wszystko po kolei. Teraz yy, przymierzamy wstępnie turbo, jak już wykręcę ten seryjny kolektor. Przykręcę flanszę, zrobię sobie wstępny jakby pomiar tego miejsca, w którym powinno być. Wyciągnę to sobie, no i będę się zabierał za wyciąganie motoru już. Odprężenie, uszczelnienie i, i z powrotem do budy.
No to elegancko, zajebiście.
Mm.
To mi się podoba, coś już się zaczyna dziać. To jest, wiesz, kurwa, już początek.
No już się zadziało. A co tu się zadziało?
Ale że co?
<laughs> Co to za śrubka?
Ej, kur...
Chyba coś ukręciło komuś.
Te, jak ja mocowałem to... Krystian, kiedy my to mocowaliśmy?
Roz...
Jakiś czas temu.
Rozpórkę montowaliście?
No bo ja, ja, no bo...
Łuka- Łukasz ma bardzo silne ręce.
I ukręcił.
No i ukręciłem, ale ej stary, ja o tym zapomniałem nawet.
No tak. Ale nie no, bez, bez problemu. Wybije się, wbije nową, ogarniemy.
Dobra, no to ogarniemy. No to co? To działamy.
Działamy dalej.
Co się tak zdenerwowałeś, Kornel?
A bo ten, kto robił tą wiązkę, to już dawno powinien wyjechać nogami do przodu.
<laughs> Ale wytłumacz, o co chodzi.
No jak to wygląda? Po prostu jakbyś zażygał się wiązką na silnik. Tak to wygląda. Fakt faktem tu jest oryginalnie filtr powietrza i to zasłania, ale teraz tego filtra powietrza nie będziesz miał, bo będziesz miał turbo i będzie to na wierzch.
No.
Niektórzy to przerabiają, ale wolę się do tego przyzwyczaić. <laughs> Ale żeby nie było, że tak jadę po tych inżynierach, to wyciąganie wiązki, znaczy wyciąganie silnika i odpięcie z niego wiązki wiąże się dosłownie z kilkoma kostkami pod tą puszką. Tu dwa kabelki, sondy na silnik i wszystko mamy odpięte.
Czyli jednak nie jest tak źle.
No jednak nie jest tak źle.
Kornel, w ogóle powiedz mi jedną rzecz, bo ja też zastanawiałem się, czy nie lepiej w ogóle zamiast tego Deta dać jakiś emu, klasika, Blacka i w ogóle wytłumacz mi, z czym to się w ogóle je i tak dalej.
Ten makaron, który przed chwilą odpięliśmy, musiałby być nowy, z nowymi kostkami i tak dalej, puszczone to wszystko na nowo, do sterownika E M U, czyli tam E M U Classic, E M U Black, jaki byś tam sobie kupił. No a to sama wiązka i podłączenie plus wysterowanie wiąże się z takim kosztem, jakim teraz dysponujemy na całe uturbienie tego. Także dla takich wartości e, moim zdaniem to jest gra nie warta świeczki.
No jak ty.
Ena.
Jeden robi, reszta patrzy.
Polska robota, nie?
No ja też w sumie. <laughs> Polska robota.
Sprzedam kolektory.
Co?
<laughs> Sprzedam kolektory do N A.
No właśnie.
<laughs> Co my tu mamy? Flaszkę. Pod nowy kolektor. A, jakby była stąd. No i w takim stanie możemy sobie już zrobić albo wymierzyć miejsce, w którym będzie turbina i zacząć spawać kolektor, ale to już po wyciągnięciu silnika z budy. Widzieliście kiedyś takie stoiska z paczkami z Temu, AliExpress i tak dalej? To to właśnie Chodzik mi przywiózł do garażu i otwieramy pierwszą lepszą. Sam nie wiem...
Pytanie, co to będzie?
Sam, <laughs> Sam nie wiem, co to jest.
Ja też, ja tylko wrzucałem z paczkomatu do tego pudła śmiesznego i mówię, rozpakujemy, jak będzie Motorola.
Eee, kazałem mu coś kupić, zobaczymy, co to jest. Pewnie jakieś uszczelki.
Też mi się tak wydaje, że uszczelki raczej.
No, co to? No oczywiście, Japarc od pana Kamila Szym... Szymoniaka.
O, jest naklejeczka.
Japarc. I są dwie uszczeleczki pod kolektor wydechowy. Dobra. Następna paczka. Unboxing. Coś, co lubię.
Daj.
Dobra, jest kolejna paczka otwarta. Już mi się podoba bardziej, bo jest to flansza na downpipe, którą można już w sumie przymontować do turbiny i zacząć wstępnie wyspawać downpipe'a, ale to dopiero jak będzie kolektor wyspawany na gotowo. Lecimy dalej. Faktura dla właściciela.
trzydzieści pięć dziewięćdziesiąt pięć.
A, to są uszczelki.
Eee, to za darmo.
A, uszczel, uszczelki turbo,
A.
Uuu.
Subaru Impreza.
To za darmo.
Usz, uszczeleczki. Turbo i na kolektor pod turbinę. O, to już widzę, ktoś otwierał. Coś ciężkiego.
I coś od przyjaciół z Ukrainy. No.
No to jest nowy shifter, znaczy w zasadzie nie cały shifter, ale cała dźwignia.
Nowa... Trzymaj, właścicielu.
Dobra.
Pokaż, ładnie.
Tak, taka ładna dźwignia.
Cinematic. R D.
Ogólnie mam już taką dźwignię w aucie zamontowaną, tyle że była tutaj obry-, obrypana, niestety podczas transportu to wyszło. I koledzy z Ukrainy wysłali mi nową.
Ja w tym czasie otwieram nową paczkę i już widzę i yy, domyślam się, że to jest pompa paliwa. Epman co prawda, wyje jak głupia, ale miałem to ją w swoim Lexusie i naprawdę nie mogłem na nią narzekać, bo spełniała moje wymagania. Jest to pompa paliwa, która ma bodajże trzysta dwadzieścia litrów na godzinę i w moim Turbo Lexusie zdawało to egzamin na sto procent i myślę, że tu też będzie tak samo. Wolę otwierać paczki, które są do mnie, a nie do ciebie. A dobra, nie rozpakowuję tego. Pokażę jedno. To jest uszczelka pod wtrysk paliwa. Wiadomo, nowe wtryski paliwa, będzie to wyciągane i tak dalej. Stare są odkształcone, także lepiej założyć nowe. W ogóle nie ma co się łudzić, że stare będą trzymać idealnie, bo, bo to się mija z celem. Tu chyba coś otwierałeś. Mm.
A tutaj może z Krystianem coś otwieraliśmy, bo coś tam z jedną albo dwie paczki chyba otworzyliśmy, wiesz?
To są elektrozawór M A C. To jest... Nie będę tego otwierał, bo w sumie jest, mm, szkoda. <laughs>
To dźwięk mojego... To dźwięk mojego S M S-a jak coś.
To jest elektrozawór M A C, który będzie sterował doładowaniem. Tak pokażemy. Tak to wygląda. Kolejna paczka w moich rękach. Ty chyba też nie wiesz, co to jest.
Nie wiem.
Nie masz pojęcia pewnie. Ale to jest coś, co jest perfekcyjnie wykonane, bo sam wiem i miałem z tym styczność. To jest przewód do zasilania olejem turbo od T P C, od Janka. Bardzo pozdrawiam. Miałem już z nim styczność, także znam jego profesjonalizm i stroił zresztą mojego poprzedniego Lexa. Także to będzie na pewno plug and play po prostu. Bez żadnego tam przerabiania, docinania i tak dalej. Naprawdę, jeśli mam być szczery, Janek robi świetną robotę. Jeśli chodzi o mojego Lexa, ja już go nie mam dwa lata, ale z tego co wiem, znam historię tego Lexa. Zmienił już co prawda dwóch właścicieli, ale on nadal jeździ i zapierdala. Tej paczki nie będziemy otwierać, ale są tu wtryski. To już chyba po pokazywałeś w którymś odcinku.
Okej, to już nawet pokazywałem w którymś odcinku, tak.
Nie będziemy tego pokazywać, bo to nie ma sensu.
Tak, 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 tak. No to są wtryski od R X osiem żółte, nie?
Eee, tak.
Ale oryginały, nie żadne Chińczyki, tylko oryginały.
Tak, oryginały, oryginały Damy je jeszcze do sprawdzenia, żeby je... Bo ty masz więcej, nie? Masz osiem chyba wtrysków.
Yy, tak, tak. Kupiłem osiem, tam po prostu dwa, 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 że tak powiem, kupiłem więcej, żeby w razie czego były.
Najwyżej jak wyjdzie jakaś korekcja między tymi wtryskami, będzie po prostu plus taki, że możemy je sobie zamienić miejscami, ewentualnie dwa dać na zapas, albo po prostu wywalić, jak będą średnie, żeby one się zgrywały, bo wtryski są naprawdę bardzo ważne.
Mhm. Mhm.
A tu mamy coś mm, takie ładne.
F M I C, to znaczy się ogólnie to jest produkt od marki properfect, ale logo jest F M I C, bo to jest chyba dystrybucja przez F M I C.
Pro Perfect. Tak. Dystrybucja jest przez F M I C. W ogóle properfect też jest polską firmą, o, o ile dobrze mi wiadomo.
No właśnie od ciebie się o tym dowiedziałem, dlatego też poszukałem, gdzieś tam jakieś opinie zaczerpnąłem, no i mówili, że spoko, więc też taki zakupiłem.
Tak jest. E, dokładnie. I to zdaje egzamin nie tylko w jakichś takich e, grubszych projektach. Od mojego znajomego wiem, że takie coś jeździ bardzo często też w Saabach.
Mhm.
Mm, zamieniają to w zamian za seryjny blow off i po prostu on lepiej trzyma, lepiej działa i tak dalej.
Mhm. Okej.
Tych rurek chyba nie będziemy pokazywać, bo ty je pokazywałeś już. To są rurki, to są rurki od dolotu, od pana żółtego.
Tak, pokazywałem mniej więcej.
Silikonów raczej też nie będziemy pokazywać.
Mhm.
I naklejek. Deta pokazywałeś, ale mamy jeszcze jedną fajną paczkę. Lubię tą firmę ogólnie, bardzo pozdrawiam panów z Częstochowy bodajże? Mm, tak, Częstochowa. Chodzi o firmę F M I C. Są mega profesjonalni w tym, co robią, w tym, co sprzedają i jakich w ogóle zawodników mm, sponsorują.
Mhm.
Także, no nie no, jest to, jest to po prostu firma na wysokim poziomie.
Ja od ciebie mogę tylko tak się wtrącić, że ogólnie tego blow-offa zamówiłem w złym rozmiarze i to jeszcze była sobota.
No.
I napisałem do nich e-maila i mówię, dobra, na pewno odpiszą w poniedziałek czy coś i tak dalej, a oni jeszcze mi w sobotę odpisali, no pięć minut, dosłownie pięć minut, tylko że już robią korekcję do zamówienia i, i po prostu inny rozmiar, rozmiar i wysłali jeszcze tego samego dnia, więc w ogóle byłem w totalnym szoku, nie?
Od razu. I wysyłają. Świetnie, no, świetnie. A, jest. Piękny.
A no tak.
Trochę zakurzony, co prawda. A E M I C, taki ładny. Coś, co swoim rozmiarem nie przypomina rozmiaru ceny, za którą za niego zapłaciłeś.
No właśnie.
<laughs> No, bo dziadostwo kosztuje prawie tysiąc złotych. Ale jest to regulator paliwa, który jest bardzo dobrej jakości. I dlatego montujemy taki, a nie żaden chinol, bo, bo zależy nam na bezawaryjności. To też zaważyło na cenie i jakby kosztorysie całej operacji, którą będziemy przedstawiać na końcu, nie? Na końcu tego.
No tak, na końcu po prostu. Ja w sumie jakby w czasie rzeczywistym sobie tam ogarniam wszystkie koszty, mam wpisane w Excelu i po prostu sobie wszystko sumuję.
Tak, jak?
No mówię, na razie nie będziemy mówić, bo to jeszcze może coś tam wyjść i tak dalej po drodze, wiadomo.
Mhm.
Więc na końcu tam wszystko przedstawimy po Bożemu.
I słuchajcie, w końcu dokopałem się do rzeczy, którą potrzebuję teraz. <laughs> Jest to flansza na turbinę, którą muszę przykręcić do turbiny, umiejscowić ją tutaj, zespawać ją z flanszą yy, kolektora i dopiero wtedy mogę zacząć w ogóle wykonanie kolektora wydechowego. Kolejna paczka, jak ja uwielbiam to mystery boxy po prostu, nie?
Mhm.
Sam nie wiem, co tu jest, bo nie wiem, w którym momencie zamawiałeś co. Co tam jest napisane, bo ja nie, nie przeczytałem.
Dobrze. E, I K dwadzieścia dwa F T T.
Tak.
Aha, dobra, świece, świece.
Świeczki. Świeczki.
I z tego co widzę, to ja też zamówiłem tutaj ich osiem. W sensie zamówiłem osiem z tego względu, że one były pakowane po cztery.
Tak. Irydowe denso, które mi osobiście już parę lat temu polecił Janek z T P C, w którym będzie to strojone.
Mhm.
Są to świece, nie pamiętam teraz, czy zimniejsze, czy ciemniejsze od seryjnych, ale bodajże zimniejsze, z tego względu, że po prostu cieplej jest w turbinie. Także nie, nie umiem tego inaczej wy-, wytłumaczyć teraz, ale są to świece mm, przystosowane typowo pod turbo. Kolejny jest to...
O, to jest to, co ci mówiłem, że ja nie mogłem tego cholerstwa, kurde, zamówić przez chyba miesiąc albo dwa, bo nigdzie nie było dostępne.
Nie mogę. Tak. Nigdzie nie było tego dostępne. Ja to dostałem, jak robiłem swojego Lexa Turbo.
Okej.
Bez problemu. To jest takie, że tak powiem, dziadostwo, które wierci się otwór w misce olejowej. Wkłada się to od zewnątrz, wkłada się od wewnątrz tą podkładkę, zakręca się tą nakrętką i mamy gotowy spływ oleju do miski.
Mhm. Okej.
Także rzecz najprostsza, która znacznie ułatwia jakieś takie przerabianie miski, spawanie w niej i tak dalej.
Mhm.
Jedyna rzecz, którą trzeba zrobić, to po prostu wywiercić otwór pod ten rozmiar i po prostu to skręcić.
Mhm.
U mnie było tak samo, także nie miałem z tym problemu. Nowa blacha do shiftera, bo tak, ona jest grubsza, dużo i myślę, że to załatwi ten problem urywającej się blachy.
Tak, ona jest wzmocniona. Nie, to jest ta! Zdjęcie z filtrem?
Bez filtra. Hej! A propos filtra, jest to A M I K krótki, który będzie mógł się zmieścić tutaj przy chłodnicy wody, który nie zajmuje dużo miejsca, aczkolwiek sprawuje się bardzo dobrze, spełnia swoje zadanie i oczywiście jest co? Japoński.
Japoński.
Albo amerykański, kurwa, nie pamiętam.
Bolek, nie kłam, kurna, ej. Powiedz, że kiedyś jak miałeś taki filterek, to byś był a teraz...
No dobra, wypierdalaj, bo ci zajebię tego kartona.
Made in U S A, jednak nie. Mamy flanszę do turbo, więc musi być też turbo. Oto ono. Jest to T D zero pięć dwadzieścia G, prawie żenówka.
No, można powiedzieć, że prawie nówka. No mały ma przebieg. Generalnie jest używana, ale ma bardzo mały przebieg.
Tak. Tak, ma bardzo mały przebieg, bo jakby kupiłem to turbo razem z kolejnym turbo w pakiecie od e, znajomego, który po prostu robił Subaru, bo to jest tu, turbina z Subaru, u którego okazał się problemem mm, silnik, a nie turbina. On wymieniał je dwie, jedną zostawiłem sobie, drugą sprzedałem tobie. Dlatego wiem, że to jest dobra turbina, bo miałem taką samą w swoim Lexusie. Turbina z tak znikomym przebiegiem, bez żadnych luzów i tak dalej. To jest wszystko sztywne, ładnie się kręci. No, turbina jest po prostu nowa. No i zaoszczędziłeś trochę.
No zaoszczędziłem.
Na, na tym akurat w sumie pół ceny nowej.
No, można powiedzieć, że pół ceny.
To jest zamiennik, to nie jest oryginał, to jest zamiennik chiński. Kładzie to każdy. Oczywiście pod klapką Westgate'a jest seryjnie otwór bardzo mały, który trzeba rozwiercić bodajże do trzydziestu ośmiu milimetrów i przez to łatwiej jest wysterować tą turbinę. A sterować będziemy tym makiem, który już był odpakowany. Ale zauważyłem, że jeszcze masz parę paczek w bagażniku.
No właśnie, o tym zapomnieliśmy.
I to od fajnej firmy S U dwa Performance.
S U dwa Performance, S U dwa Performance, nie wiem jak to przeczytać.
Tak. S U dwa, sam nie wiem, S U dwa chyba to się tak czyta.
Okej.
To jest przekładka odprężająca silnik. Po paru paczkach zapomnieliśmy. Są jeszcze dwie uszczelki, nowe podgłowice. I co najlepsze, są one
Oryginalne.
oryginalne. No, moim zdaniem warto zapłacić za oryginalne, bo to wiadomo, oryginał to oryginał. Coś tu nam się wysypało trochę. Ale mamy nowe śruby głowicy. Muszę je przeliczyć w ogóle, czy mamy wszystkie takie same.
Wiesz co, chyba powinno być, jeżeli się nie liczę, jeżeli się nie mylę, dwanaście?
trzy, cztery, czternaście.
O, czternaście właśnie.
Mamy czternaście śrub. Warto o tym napomknąć, bo śruby głowicy generalnie mają coś takiego do siebie, że się rozciągają. I w tym momencie, w którym chcemy doładować seryjny silnik, możemy skręcić na oryginalne śruby, aczkolwiek ja nie jestem zwolennikiem tego. Sam zakładałem swoim nowe szpilki, ponieważ te stare szpilki mogą być bardziej narażone na rozciąganie. I to jest właśnie powód, dlaczego zamówiliśmy nowe. Otwieramy kolejną paczuszkę. Widzę, że tu już coś otwierałeś.
Tak, z Krystianem otwieraliśmy, to jest materiał na nasz downpipe.
Downpipe, tak jest. Kolanko trzycalowe i pół metra rury trzycalowej.
Ona będzie tutaj. E, oczywiście nie wykorzystamy jej całej, bo to jest przerob z treścią trochę. E, ale tyle nam w zupełności wystarczy. I ostatnia paczka, dosyć ciężka.
Tak, to już, to już naprawdę ostatnia, bo...
<laughs> Pozwolimy sobie to tutaj położyć na, na Alexa.
<laughs> Aha.
Jest to zestaw sprzęgła Exedy. Miałem takie w swoim Lexie. Jest to zestaw sprzęgła Exedy z domieszką Kevlaru.
Okej.
U mnie w turbo zdawało to egzamin w stu procentach. Przenosiło czterysta newta. Oczywiście ja nie upierdzielałem tego nie wiadomo jak na torze i tak dalej, ale na uliczną jazdę plus jakąś tam bardziej sportową najbardziej się to nadawało, bo to jest zestaw, który jest plug and play. Kupujesz, nie musisz nic przerabiać i on wytrzymuje więcej niż seryjne sprzęgło. Tutaj mamy łożysko oporowe i docisk.
Mhm.
Także chyba wszystkie paczki, które mieliśmy do rozpakowania, rozpakowaliśmy i dalej bierzemy się za robotę.
Teraz już na pewno bierzemy się do roboty.
Teraz już na pewno bierzemy się za robotę.
<laughs>
Paczki nam się skończyły, także jedziemy.
Okej, z dzisiejszego dnia to wszystko. Trochę się zasiedziałem u Kornela. Jutro z Krystianem jedziemy do Miłosza, żeby nagrać do was następnego vloga, żebyście mieli co oglądać. Także my lecimy. Siemano.